Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki, zdrapka za dziesięć złotych Cash Royal. Zasady proste, mamy pięć wygrywających liczb, później dwadzieścia pól do odkrycia. No i jak znajdziemy wygrywającą liczbę, to oczywiście wygrywamy przypisaną kwotę. Dodatkowo są symbole. Symbol monet, wtedy wygrywamy przypisaną kwotę, a symbol diamentu podwaja wygraną. Stopni jest dziewięć, dziewiąty zwrot, później mamy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, a pierwszy stopień to jest pięćset tysięcy. Sztuk cztery, czyli wkład to czterdzieści złotych i mamy numerek cztery, pięć, sześć oraz siedem, czyli po kolei z paczki, sam początek w zasadzie i sprawdzimy sobie, co to dzisiaj z tego wyjdzie. Dobra, to drapiemy, zaczynamy. Mamy tak trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia trzy. To lecimy. Trochę mi się tutaj odbija. Pierwsze jest tak trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści cztery. No i ostatnie czterdzieści pięć, czternaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden i jedenastka, czyli nic. Nie wiem, gdzie tu będą kontrolne, pewnie jakoś tu. Znalazłam O, O L, pusto. To lecimy z kolejną, numerek piąty. I mamy teraz dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, jedenaście, czternaście i czterdzieści jeden, trzynaście, szesnaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści sześć, osiemnaście, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, ostatnie pięćdziesiąt cztery, dwanaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści trzy i czterdzieści cztery, czyli też nic. H G. Dwie dyszki do kosza. Sprawdzamy trzecią, numer sześć. I tu drapiemy czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, szesnaście, czterdzieści siedem i dwadzieścia dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć. Nic tu nie ma. pięćdziesiąt cztery, <clears throat> pięćdziesiąt sześć, czternaście, pięćdziesiąt dwa i dwanaście. No i ostatnie mamy w końcu trafienie i są to monety. Dalej trzydzieści dziewięć, <clears throat> czterdzieści dwa, trzydzieści pięć i czterdzieści jeden. I tutaj pewnie będzie dycha. No nie, mamy dwadzieścia złotych, więc fajnie, bo to połowa jest. I literki G G. Dobrze, że dwie dyszki. I ostatnia siódemeczka. Sprawdzimy sobie. Mamy tak, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt cztery. trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sześć, jedenaście, szesnaście, osiemnaście, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści siedem i siedemnaście. No i ostatnie dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć i na końcu monetki. No to fajnie, bo nie będzie połowy, będzie trochę więcej. A tu monetki dały dyszkę, więc nie jest źle. Fajnie, że symbole się znalazły.
I mamy dwa do dwóch, czterdzieści wydane, trzydzieści odzyskane, więc fajnie. Zdrapka, no dobrze ją się drapało, warstwa całkiem przyjemna. Zdrapka wizualnie no taka sobie średnio. Nie jest to najpiękniejsza zdrapka Lotto, ale pewnie pojawi się gdzieś tam jeszcze na kanale w jakichś miksach. Zobaczymy, jak dalej będzie szło. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dzionka i pozdrawiam serdecznie. Buziaczki, pa pa.